Proszę Państwa, bardzo prosimy o wsparcie naszej zbiórki na studio telewizyjne.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kończącej naszą kampanię wyborczą e, konferencji prasowej tutaj w Białymstoku. Bardzo intensywną kampanię przez ostatnie tygodnie odwiedziliśmy dziesiątki miejscowości na terenie województwa podlaskiego. Rozwiesiliśmy setki banerów, rozdaliśmy dziesiątki tysięcy, setki tysięcy ulotek, tysiące plakatów. Rozmawialiśmy z tysiącami mieszkańców województwa podlaskiego. E, bardzo wielu z nich, nie powiem, że wszyscy, ale bardzo wielu z nich mówi tak: chcemy nowej jakości w polskim życiu publicznym. Chcemy zmiany. Chcemy takiej zmiany, która pokaże alternatywę wobec tych trzydziestu lat. I dzisiaj sytuacja jest bardzo prosta. Dzisiaj Polacy mają do wyboru albo kontynuację, czyli PiS, P O, S L D i P S L, albo Konfederację. Wychodzimy jako komitet z najmłodszymi kandydatami na listach, ze średnią wśród najmłodszych kandydatów. Nowe pokolenie ludzi w polityce. Pokolenie ludzi, którzy chcą połączyć dwie rzeczy. Tradycyjne wartości, te, na których opiera się Polska, polska tradycja, tożsamość i nowoczesne państwo. Państwo skuteczne, państwo sprawne, państwo szybko działające, państwo przyjazne obywatelowi. Konfederacja, która zaprezentowała swoją piątkę, czyli e, likwidację podatku P I T, czyli wprowadzenie dobrowolnych opłat, jeśli chodzi o Z U S, czyli wprowadzenie zdrowego życia, rozumianego jako zdrowa żywność, ale też ochrona naszych lasów, wody, przyrody, jako bezpieczeństwo i odpowiedzialną politykę migracyjną, taką, która zakłada jednak limity, nie wpuszczanie bez ograniczeń przybyszów, czy to z Ukrainy, czy to z Azji. Te wszystkie elementy, które zawiera się łącznie z reformą sądownictwa, realną, nie kadrową, te wszystkie elementy zaproponowaliśmy dzisiaj Polakom, proponujemy, przypominamy i apelujemy. Jeśli chcecie zmiany, jeśli chcecie państwa nowoczesnego, a jednocześnie tradycyjnego, jeśli chcecie zatrzymania ofensywy również L G B T, głosujcie na Konfederację.
Jak ten ostatni dzień kampanii, ostatnia prosta, intensywnie u Państwa w regionie, ale i w całej Polsce.
Bardzo intensywnie w regionie cały czas zgłaszają się sympatycy, którzy w, nawet na te ostatnie godziny e, wieszają banery, rozklejają plakaty. Mamy już właściwie końcówkę samą tych wszystkich materiałów, ale jeszcze zgłaszają się ludzie, którzy chcą gdzieś powiesić, chcą gdzieś e, zamieścić e, nasz e, wizerunek. E, to z jednej strony. Mamy cały czas spotkania, e, robimy ulotkowanie, a z drugiej strony jeszcze ostatnie debaty, wizyty w mediach. Z racji tego, że jestem liderem ogólnopolskim, to dzisiaj zarówno dzielę na Białystok, jak i na występy w mediach centralnych, tak jak i wczoraj te swoje obowiązki.
O której ostatnie spotkanie dzisiaj? Do wieczora Państwo pracują, czy już po południu będzie?
Ostatnią audycję podejrzewam, że skończę koło godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. To są ostatnie momenty tej kampanii, także powiedzmy, że ostatnią godzinę kampanii, no yy, to będzie ta godzina, w której już <laughs> chyba nie będę yy, nigdzie, nigdzie jeździł, nigdzie pracował, ale generalnie wszystkie struktury pracują do dwudziestej czwartej, do ostatniego momentu.
A dlaczego ten ostatni dzień jest tak ważny?
Wielu Polaków podejmuje decyzję na ostatni moment i uważamy, że bardzo wielu Polaków przy urnach e, właśnie tę decyzję podejmie. Zobaczą, że są cztery komitety te co zawsze i zobaczą, że jest Konfederacja. I zagłosują tę Konfederację. Liczymy na dziesięć procent. Liczymy na to, że będziemy mogli wprowadzić dużą, solidną reprezentację, która będzie patrzeć wszystkim na ręce. Bo czy PiS, czy Platforma, czy S L D, czy P S L, wiemy jedno. Oni nie zreformują kraju, tylko wymieniają się kadrowo. Oni wszyscy, ma, wszyscy mają łapki takie lepkie i dlatego Konfederacja jest po to, żeby patrzeć im na ręce.
No właśnie, jaka jest stawka w tej kampanii? W tych wyborach.
Stawką, stawką tej kampanii jest to, czy rząd będzie realizował program gospodarczy taki jak w Wenezueli, który doprowadził do krachu, czy rząd jednak wyzwoli inicjatywę i energię Polaków. Czy rząd będzie tłumił przedsiębiorczość, czy rząd będzie tę energię wyzwalał. Czy Polacy będą wracać do kraju, ponieważ spotkają się z przyjaznymi, prostymi przepisami, dobrze działającymi urzędami, czy też Polacy jednak do kraju wracać nie będą, ponieważ stwierdzą, że na Zachodzie te urzędy, to państwo działa sprawniej. To jest stawka tych wyborów i o to bije się Konfederacja, żeby Polacy mieli gdzie wrócić, mieli, wró- mogli wrócić do państwa naprawdę im przyjaznego.
Czy wyobraża pan sobie ko- ewentualną koalicję na przykład z PiS-em?
Wyobrażam sobie, że prędzej Gowin wróci do Platformy, a Morawiecki z powrotem zostanie doradcą Tuska, że prędzej Radosław Sikorski wróci do PiSu i Joanna Kluzik-Rostkowska wrócą do PiSu, niż Konfederacja będzie żerowała jakiekolwiek ciemne, okrągłostołowe układy, interesy. My idziemy do Sejmu, żeby być normalną, merytoryczną opozycją, ponieważ wiemy, że będzie bardzo ciężko o zwycięstwo w tych wyborach, ale liczymy na taki sukces, który da solidną reprezentację, da te dziesięć procent i z tymi dziesięcioma procentami, z tymi sześćdziesięcioma na przykład posłami będziemy mogli naprawdę i jednym, i drugim patrzeć na ręce.
Czy idziecie w pojedynkę?
To lubię, to lubię.
Nie, nie, nie bierzecie pod uwagę żadnych koalic- koalicjantów.
Bierzemy pod uwagę przede wszystkim koalicję z Polakami, z tymi, którzy chcą realnych zmian w państwie polskim. To jest nasz podstawowy koalicjant i na niego szczególnie liczymy.
Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
To lubię.
Dobrze.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy. Dzięki.
Dziękuję.
I do zobaczenia. Pewnie wcześniej, pewnie wcześniej niż przy kolejnej kampanii.
Maciej miód pitny u nas. A może chcecie wiedzieć, co śpiewamy?
<laughs> Dzięki.
Dziękuję.
No, nagracie coś czy nie?
No, dziś się.
My młodzi, my
Panie
Dziś się.
młodzi,
Robercie, gratuluję panu.
Dzień dobry,
nam
Ja jestem
kłaniam się.
władza nie zaszkodzi, więc bierzmy
zwolennikiem e, Konfederacji.
O, super.
ją garściami.
Pomimo swojego lat.
Kto z nami,
Jak to pomimo?
<laughs>
To
kto z nami.
Tak.
nie jest tylko dla młodych, no.
Bo, bo generalnie mówicie, że młodzi, ale nie, starsi też.
Nie, tak, tak, tak.
E, I moi koledzy też są tam.
Proszę Państwa, bardzo prosimy o wsparcie naszej zbiórki na studio telewizyjne.